Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj wykonujemy pierwsze zadanie z karty medali Balenciagi. Wykonaj emotkę przed graffiti pieseła w okularach w sklepowej sadybie. I to zadanie sobie teraz zrobimy. Przejdziemy na mapę, moi drodzy. Włączamy sobie szybciutko mapeczkę i bardzo proszę, udajemy się tutaj, dokładnie w to miejsce. I tam za chwileczkę wykonamy sobie to zadanie. I podchodzimy sobie do tego graffiti, dokładnie tutaj te trzy postacie. I w tym miejscu jest graffiti pieseła. Teraz pokazujemy emotkę, bardzo proszę. I wykonane mamy zadanie, bardzo prosto. Łapka w górę, subskrypcja pod filmem, zapraszam gorąco. Jeżeli kupujesz coś w sklepie Fortnite, to będzie mi miło, jeżeli wpiszesz mój kod kompulsator. Dzięki serdeczne za uwagę, do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymaj się, cześć!